Co zrobić, żeby przestać przyciągać do swojego życia osoby niedostępne emocjonalnie? Przede wszystkim sam dla siebie stań się dostępny emocjonalnie, ponieważ jeśli przyciągasz takie osoby, to działa tutaj zasada lustra i najprawdopodobniej ty też w jakimś stopniu jesteś niedostępny, niedostępna emocjonalnie. Co to znaczy? Taka osoba nie chce mieć kontaktu z uczuciami, ponieważ sobie z nimi nie radzi, nie została nauczona, jak zarządzać swoimi uczuciami. Być może w dzieciństwie była wychowywana w taki sposób, że uczucia zostały skojarzone z reakcjami. Za te reakcje taka osoba zbierała jakieś kary, dlatego teraz uczucia kojarzą się negatywnie i nie pozwala sobie na te uczucia, wręcz nie ma zgody na to, żeby one się w ogóle pojawiały, ponieważ bardzo boi się, że nie zapanuje nad nimi i że pod ich wpływem pojawią się reakcje, które są przez nią lub przez innych nieakceptowane. Dlatego w pierwszej kolejności, żeby stać się emocjonalnie dostępnym dla siebie, trzeba uznać odpowiedzialność za swoje własne emocje. I żeby to się mogło zadziać, pomocna może być perspektywa, uświadomienie sobie, że emocje są dobre, emocje są konieczne, emocje nam służą, ponieważ emocje, te przykre, bo oczywiście o nich przede wszystkim mówimy, mówią nam o tym, że jakieś nasze potrzeby są niezaspokojone. I kiedy sobie uświadomimy, przyjmiemy taką perspektywę, możemy powoli zmieniać nasze myślenie na temat emocji. Więc pierwsza rzecz to przyjąć, że emocje są dobre. A skoro są dobre, no to czas wreszcie się z nimi komunikować. Czas wreszcie zacząć ich słuchać. Czas wreszcie zacząć pracować nad lękiem. <laughs> To jest też jedno z uczuć, jedna z emocji. Nad lękiem przed emocjami. Przestać się bać, tylko zacząć odczytywać informacje. I kiedy tego się nauczymy, to zaczniemy w inny sposób przeżywać nasze emocje. Rozdzielimy w końcu emocje od reakcji i zobaczymy, że nie zawsze ta sama emocja musi wywołać reakcję, której nie chcemy. I zaczniemy widzieć, że czymś innym są emocje i czymś innym są reakcje i że to tak naprawdę tych reakcji się boimy. I że ta sama emocja może się pojawić, a nie za każdym razem my zareagujemy w taki sposób, w jaki nie chcemy. Kiedy weźmiemy odpowiedzialność za nasze emocje, przestaniemy obwiniać świat i ludzi za to, że wywołują w nas te emocje. Ponieważ osoba niedostępna emocjonalnie nie chce tych emocji i stara się je za wszelką cenę tłumić. I to do tego stopnia, że nawet w ogóle wydaje jej się, że dana emocja się nie pojawia, bo niektórzy są tak wyspecjalizowani, że są w stanie stłumić nawet jakby początek, pojawienie się tej emocji. A więc kiedy pojawiają się w życiu takiej osoby ludzie, którzy są w stanie jednak takie silne emocje wywołać w takiej osobie, to ona, nie umiejąc radzić sobie z emocjami, przerzuca odpowiedzialność za te emocje na drugiego człowieka i mówi: ty mnie wkurzasz, to przez ciebie ja krzyczę, to ty wyzwalasz we mnie taką agresję. I w ten sposób jakby zrzuca z siebie poczucie winy, które się rodzi oczywiście za tę złą reakcję, <laughs> która idzie za tymi uczuciami. A kiedy zaczynamy brać odpowiedzialność za nasze uczucia, przestajemy oskarżać, obwiniać innych ludzi i cały świat za nasze uczucia, to możemy zacząć pracować nad emocjami. I pierwszy krok zatem to jest uznanie, że uczucia są dobre i że to my jesteśmy za nie odpowiedzialni. Dopóki to się nie wydarzy, dalsza praca będzie tylko taką pracą powierzchowną, można powiedzieć behawioralną, taką tylko dotyczącą zachowań, a nie tych głębokich, prawdziwych, realnych przemian. Zachęcam Was więc do takiej zmiany perspektywy. Dajcie mi znać, co o tym myślicie.